Uwaga, widzowie, spójrzcie, kogo my tu mamy. Widzicie to? To jest jakiś dziwny, czarny huggy wuggy. Ja nigdy takiego nie widziałem. Spójrzcie, tutaj mamy jeszcze takiego niebieskiego. Niebieskiego spotkałem, różowego też i, i czerwonego też. A ze mną dzisiaj tutaj jest Przemek. Siema, Przemek, siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko wszystkim.
Yy, to co, Przemek, chodź, wybierzemy sobie ten czerwony tycoon i uwaga, widzowie, musicie oglądać to do końca, bo razem z Przemkiem będziemy budować największy tajgo, tycoon huggy wuggy.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Ciekawe, czy już działa ci, Przemek? Działa ci?
No, no, dostałem, dostałem.
Superancko, dobra, czekaj, co tu jest za friko? Dropper, patrzcie, o, postawię sobie taki dropper i będziemy wydawać, pamiętajcie też, że będziemy wydawać robuxy specjalnie tutaj na potrzeby odcineczka. Kupiłem sobie y, robuxiki. Ej, tu musisz dropper uruchomić, Przemek, co ty?
Dobra, to idziemy, idziemy, idziemy. Tu mamy jeden dropper.
Pamiętajcie też, widzowie, o, o subiku, żeby zostawić suba u mnie na kanale. Yy, też z ważnych informacji założyłem swoją grupę Robloxową, także wbijajcie do opisu, tam macie link do Robloxowej grupy i robimy najlepszą społeczność w Robloxie. W Robloxie? W Robloxie chyba dobrze powiedziałem.
No, dokładnie.
Dobra, co ja tu mogę kupić? Sobie kupię pięćdziesiąt tysięcy może na sam początek, zobaczymy, czy mogę i wtedy chyba szybciej zbudujemy tą bazę, co Przemek, jak myślisz?
No, da, myślę, że damy radę, spokojnie.
Dobra, czekaj, czekaj, czy mogę kupić? Patrzcie, koronę w ogóle mam na głowie. Stary, patrz, jakąś koronę, widzisz to?
<laughs>
Kupiłem koronę. Patrzcie, teraz jak to szybko idzie. Budujemy kolejne dropery. A tu jakiś dropper w ogóle kosztuje za... Ty, ty, tu jakiś dropper za robuxy trzeba kupować, nie?
Czekaj. Trzeba tego gościa tutaj. Sio, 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 co mi stąd?
Czekaj, dobra.
O, już.
Zbudujemy murek. Wiesz co, musimy budować jak najwięcej rzeczy, to nam na pewno pomoże.
Jaśniony.
Czekaj, ja z drugiej strony jeszcze. Dalej nie masz tego dropera? Czy masz, czekaj.
No nie, zaraz będę miał, spokojnie.
A ja mogę ci pomóc? Ej, nie mogę ci pomóc, ty. Dziwne, nie mogę u ciebie nic budować. Każdy ma osobne bazę. Widzicie to, widzowie? Chcę pomóc, mam pieniądze, kupiłem kasę za robuxy i nie mogę mojemu koledze pomóc w budowaniu bazy.
No, musimy...
Nie wiem, nieważne, dobra. Patrzcie w ogóle.
Cyk, już drugi.
Ej, ej, ładny ten czerwony jest, w ogóle widzieliście tego huggy wuggy? Patrzcie, ile tu ich jest. Patrzcie, ale ten czarny to nie wiem, w ogóle istnieje czarny huggy wuggy? Ja jeszcze nigdy chyba nie spotkałem czarnego huggy wuggy. A ty, Przemek?
No, jak ktoś spotkał, ja aktualnie nie, no ale ktoś spotkał, no to powiedzcie w komentarzu.
O, dokładnie, jak ktoś spotkał. Dajcie znać, czy widzieliście wcześniej czarnego Huggy Wuggiego. Ej, ty masz tam już ten? Coś ulepszyłeś z bazy? Patrz, jak mi tu szybko idzie, chłopie.
No, dokładnie.
Ej, w ogóle ja już nie wiem, co tu mogę ulepszać.
Ja nie wiem, coś ty zrobił.
Czy coś tu jest nie tak? O, tam jest jakiś laser. Zobaczymy, co się stanie, jak musimy ulepszyć bazę.
Cyk.
O, o, patrz, mam przejście, już nikt nie wejdzie do mojej bazy. He. A nie, z twojej strony wejdzie, bo ty jeszcze nie masz tego chyba.
A, spokojnie, ja tutaj czuwam.
Ajajajajajajaj. Dobra, ej, ja tu chcę coś więcej dobudować chyba. A, wiesz co, chyba trzeba, muszę poczekać, aż ty zbu... O, tu chyba mogę wejść na piętro jednak. O, widzowie, patrzcie. Dobudowałem kolejne sobie.
A to jest chyba tak, że ty budujesz połowę, ja drugą połowę i to się połączy później.
Tak, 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 właśnie. O, widzowie, patrzcie, jak wysoko skacze, widzicie to? Ja, ale superancko, zobaczymy, czy... Chyba już jesteśmy najlepsi na tym serwerze, nie wiem, gdzie tu jest baza, nie widzę.
A.
Nie, nie ma tutaj w ogóle, nie ma tutaj rankingu w ogóle, wiesz? Dziwne mega.
Nie widzę tutaj żadnego, żadnego rankingu.
No mega.
A pamiętajcie też o subiku na kanale, to jest dla mnie bardzo ważne. Wbijamy pięć tysięcy subskrypcji, także...
I zostawcie łapkę w górę.
Przemek, wiesz co chciałem zrobić? Dobudować wyższe piętro, nie?
No, no.
A nie miałem ściany podstawionej i coś mnie blokowało. I co ten chłop robi?
Jakiś ziom, jaki, jaki, no ziomeczek tutaj jakiś wchodzi i chce nas zabijać.
Patrzcie. Ej, a możesz go lać tym tym kilofem? Patrzcie, możemy go bić kilofem, widzieliście to?
No.
Ej, to był chyba widz. Sorry Maciek, wiem, że mnie oglądasz, ale no teraz my musimy tu się skupić na budowaniu bazy. Także okej.
Ale on hajsu teraz, zobaczcie, co się będzie działo.
O, ale latam. Ma, masz już dużo kasy? Ile masz kasy?
No ja teraz doładowałem kolejny dropper, teraz leci jak szalony. No i znowu idzie.
Ej, lol, ja nie mogę w ogóle tutaj, wiesz, bo musimy ten, musisz zablokować wejście tutaj potem.
Ej, atakuje mnie.
Ja nie mogę... Aha, dobra, czekaj. Chyba kupuję kolejne piętro, będę musiał zaraz sobie... Maciek, Maciek, nie wchodź, Maciek, Maciek. Dobra, ja idę zobaczyć na pięterko, bo tam prawdopodobnie y, będę mógł już dobudować kolejną bazę. Ciekawe jak ta baza... Patrzcie, jak to już fajnie wygląda z daleka, widzowie. Czekaj, a nie mogę oddalić. Ej, co się dzieje? Widzicie to? Jak ta baza już superancko wygląda. Chyba już mamy największą bazę na tym serwerze, ale superancko. Dobra, ale musimy zrobić ją całkowicie na... Na full moc? Na fulla? Nie wiem, jak to się mówi. Chyba tak, na fulla. O, kolejne droperki mogę budować.
No, na, na fulla, na fulla.
Ej, widzowie, wydajemy kolejne robuxy, patrzcie na to. sto tysięcy kupimy, czy więcej? sto pięćdziesiąt tysięcy może, żeby już mieć tą bazę. Yy, Okej, dobra, kupujemy, wydajemy kolejne robuxiki. Kupujemy sobie yy, monety? Bazę? Nie wiem, chyba bazę, dobra. Wow, ale tu te dropery już mega fajnie wyglądają, wiesz? A pa...
No ja też chyba kupię coś teraz, czekaj.
Patrzcie na biednego Przemka, jak mu to wolno idzie. Ej, możesz kupić, nie możesz kupić dropera kolejnego?
Tak, to czekaj. No ja kupuję już, czekaj, chwilę.
Aha, dobra, okej. Gear, co to jest gear? Nie mam bladego pojęcia, ale patrzcie. Wow, ale to super wygląda. O, jakiś e, roof? Ej, co znaczy roof po angielsku? Ja nie wiem, nie znam się na tym, ej. Wow, ale to baza superancko wygląda, widzowie. Ej, wiecie co, mam pomysł? Idziemy jeszcze do kogoś innego, y, do bazy, zobaczyć, może coś się uda nam zbroić. Może uda się nam kogoś innego y, zaatakować na jego terenie. Ciekawe, czy tak się da. Ej, o, patrz, jakieś strzelby mam. Patrz, gdzie jest Przemek? Gdzie jest Przemek? Patrzcie, łapiemy go.
No ja już tu buduję, zobacz, co się dzieje.
Piuf, piuf.
Zobacz, co się dzieje teraz u mnie.
Piuf, piuf, piuf. Wow, ale super, patrzcie, jak Przemkowi szybko idzie teraz budowanie, widzicie to, widzowie? Lo, ale szybko, ej, patrz, ej, zabił mnie ten Maciek, mnie zabił, patrz, Maciek mnie zabił.
O, gdzie on jest, gdzie on jest?
O nie, czekaj, czekaj, teraz patrzcie, co ja robię na to, nie? Patrzcie, ej, ej, co, nie mam broni? Ej, gdzie, gdzie? A tu jestem, dobra, dobra, dobra. Idę, nie, teraz nie, już się zdenerwowałem. Idę tego Maćka pokonać. Jak on tu wszedł? A, ja wiem, jak on tu wszedł, bo y, ty nie masz jeszcze y, przeszkody kupione.
O nie, no to czekaj, idę kupić, to idę kupić.
Dobra, zabiłem go, udało mi się. Mam jakiś super mem, ekstra mieczny, świetlny, mieczny, świetl, świetlny miecz? Świetny miecz chyba, nie wiem, jak to się mówi, dobra, ale y, na pewno wiecie, o co chodzi, widzowie. Dobra, idziemy zobaczyć na taj... O, jakieś bronie tu są. Maciek znowu idzie, o nie! Uciekam! Przemek, Przemek, weź, zablokuj przejście, tu masz laser, możesz kupić za dwa tysiące, wiesz?
Idę, idę, idę. Idę, idę, idę.
Idzie tu, won!
No, idę, kupuję.
Ej, co się stało? Gość mnie czymś w ogóle uderzył, patrzcie, jaka moja głowa tutaj jest.
Gdzie on jest?
Ej, ta w ogóle korona mega dziwnie wygląda. A, Przemek, ja wiem, dlaczego ja mam tą koronę. Bo mam największy, widzisz, mam, jestem najbogatszy na całym serwerze i dlatego mam tą koronę, widzisz?
No, no. A przed chwilą ja miałem koronę.
A, dobra, nie, to czekaj, musimy się odegrać Przemkowi. Pyk. Teraz już na pewno mnie nie przebijesz.
A teraz już nie wejdzie, teraz już nie wejdzie.
Mam czterdzieści tysięcy tutaj pieniędzy. Dobra, Ju, ale już nie wejdzie, dobra. I, i co? I co Maciek? Poszedł sobie, ej, szkoda. Dobra, ja idę zobaczyć jeszcze, ty idziesz na górę? Jak góra wygląda?
No, no ja na razie mam prawie tak samo jak ty, brakuje mi jeszcze podłogi.
O. Ej, ja, ja się zastanawiam, widzowie, mogę coś tutaj jeszcze kupić?
Ale...
Mogę coś jeszcze tu kupić, czy nie? Ja nie wiem, nie widzę nic, chyba już nie. Ale to jest... Ej, patrz, jak te schody w ogóle mega fajnie wyglądają na te wyższe piętro, nie?
No one są super.
Sztos, są superanckie. Jak mogę wysoko skakać, widzowie, widzicie to? Ale ej, tu mam bazukę jakąś chyba, nie. Co to jest za ręka? Sprawdzamy, co to jest za ręka, czekajcie. Wow, ej, o co chodzi? Co ja mogę z nią robić? Nie mam bladego pojęcia, okej, to wygląda trochę dziwnie. Dobra, nieważne, zobaczymy, co jest tu obok. To tutaj mamy pięć. Kula jakaś, o co tu chodzi? Nie mam bladego pojęcia, trochę dziwnie to wygląda. Nawet bym powiedział, że trochę...
Siemanko, siemanko. <laughs>
O, siema, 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 siema. Ej, a co tu jest dropper? A dropera jeszcze możesz postawić.
No.
A, bo ci brakuje pieniędzy. Pieniędzy, pieniążków.
O, zaraz będzie doładowane.
Dobra, zobaczymy.
<laughs>
Przemek chyba też tam coś kmini z Robuxami, mi się tak wydaje, bo wiecie co, widzowie?
No, było, było kupowane.
Wątpię, żeby on tak szybko wybudował taką bazę, bo ile ja musiałem wydać Robuxów, żeby moją wybudować, a tutaj nagle Przemek mówi, że jakąś koronę miał. To wygląda trochę podejrzanie, widzowie, co? Dobra, ej, ja muszę wziąć miecz, poczekaj. Gdzie tu jest jakiś mieczyk? Mam. Yy, okej.
Mamy tu jakichś gości, goście jakieś, no, do okna pukają.
Ej, co jest? Jakiś dziwny coś...
<laughs> No właśnie. Ej, zabili nas.
A nie, oni pewnie coś kupują za Robuxy, żeby nas zabić, wiesz? Mi się tak wydaje.
No nie, no specjalnie to robią.
Nie, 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 ej, w ogóle każdy może, może oni jakieś kasy dostają za to, że nas pokonają, ja nie mam żadnego pojęcia, ale no nie, ej, patrzcie, mogę się przebrać.
No goni nas.
Ej, co ty mnie zabiłeś? Maciek, nie bij mnie, czemu on mnie bije?
O nie, o nie.
Maciek!
A, już pokonany.
Ej, wiesz co, mi się wydaje, że ten Huggy Wuggy outfit można chyba sobie kupić i wyglądać jak Huggy Wuggy. Ej, w ogóle serio, patrzcie, jak ten czarny Huggy Wuggy fajnie wygląda, super, mega, podoba mi się. Ej, zostaw mnie, Maciek mnie bije, Maciek mnie bije, uciekam! Ej, ha, ktoś wszedł w nasz, w nasz laser, wiesz, i chyba go pokonało, nie wiem. Dobra.
No i dobrze.
I gdzie ja mam mieczyk? Tu ja mam mieczyk.
A, haha, haha. No i koniec.
Gdzie on jest? Jest on tam? A, też. O lol, ty patrz, ten mieczyk jest jakiś dziwny. <laughs> Co się mi stało, widzicie to, widzowie? Ja nie wiem, dobra, biorę sobie może... Widzisz? Uderzasz tym mieczykiem?
No widzę, on tak, on tak przyspiesza fajnie, no.
Przyspiesza jakoś dziwnie, nie? Ej, ja chcę ten outfit Huggy Wuggy, co ja mam zrobić?
No, no, no.
Co ja mam zrobić? Pomóżcie mi. O, mam coś tu? A mogę kupić, patrzcie, patrzcie, kupujemy sobie koszulkę Huggy Wuggy i, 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 mam, mam, mam. Nie mam. Ej, nie mam. A, pewnie muszę ją przebrać, pewnie muszę ją przebrać, nie mogę sobie tego od razu założyć. Ale ta korona wygląda superancko. Dobra, se, se i w ty, patrz, mamy. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać wszystkich w ogóle na serwerze. Ciekawe, ile tu jest ludzi na tym serwerze, ale dobra, próbujemy. Jeden pokonany, kolejny. Gdzie jest? Mnie ciekawi, gdzie ma bazę ten Maciek, wiesz? Ja bym do niego chętnie wbił. Poszukam go.
No, wbijam, wbijamy do niego.
Wbijamy się na bazę Maćka, kupimy sobie zaraz jakąś strzelbę, widzowie, musicie oglądać to do końca. Zaraz kupimy jakąś strzelbę i zobaczycie, co się robi z osobami, które nas na naszym terenie w sumie próbują zaatakować. Ej, gościu, chodź tu, chodź tu! Jak gość w ogóle wysoko skacze, nie mogę go dogonić, nie?
Ale beka, dobra, gdzie jest Maciek? Dobra, gdzie jest Maciek? Ej, widzowie, patrzcie, już jesteśmy przy bazie Maćka, ale okazało się, że też ma jakieś dziwne... Ej, co jest? Zabiło mnie, podszedłem chyba za blisko. Siedzi tu cwany lis, ale widzicie to? Yy, byłem tak blisko jego bazy i on ma też już dużą bazę zabudowaną całą, a patrzcie, jak nasza wygląda. Ej, Mordko, ty jeszcze nie dałeś tego, wiesz? Nie ustawiłeś...
Jestem w środku, jestem w środku bazy.
Jak ty tam wszedłeś?
<laughs> U niego, nie wiem.
A górą przeskoczyłeś pewnie, cwaniaczku, co?
<laughs> Nie, użyłem tego miecza.
Aha, ej, dobra, widzowie, muszę też iść zrobić jakiś y, trik, magiczną sztuczkę. Idę, wchodzę tutaj do bazy, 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 bierzemy sobie, bierzemy sobie...
Gdzie on jest?
Ej, wysokie skakanie na pewno zadziała, wiesz?
No on chyba wbija do nas.
Ej, on wbija do nas, tu cwany lis, wyjdź, wyjdź, jest, pokonałem go, dobra.
On jest...
Ej, gdzie jest jego baza, bo nie widzę. Ej, wysokie skakanie, ja do niego tam doskoczę, patrz, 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 co robię, patrz, co robię.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Hops, ej, jak ci skaczę? O, mam, dobra, skaczę, patrz, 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 jestem w jego bazie prawie, <laughs> mamy to.
Dawaj, dawaj, no. No, prawie.
No i co? I jesteśmy na jego terytorium, co nam teraz zrobi?
Jest.
Ej, co jest, zginąłem. Ty też?
Co to było? No.
Nie wiem, mega dziwne to było, widzowie, ale no nie wiem, pewnie użył jakiejś specjalnej umiejętności, żeby nas pokonać, wiesz? Chodź tu, chodź, jaki on ma nick? Kto przeczyta ten nick, daje mu dziesięć tysięcy robuxów, patrzcie. Dyry, dywy, sy, dyby, dyry, by, dywy, nie wiem, nie umiem tego przeczytać. Kto przeczyta ten nick, dostaje ode mnie robuxy. Widzowie, widzowie, kto przeczyta ten nick? Jesteście w stanie to przeczytać, bo ja nie, nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Ale beka, tako, ta, ta korona super...
Dyry, dysyr, dy, dy.
Ej, tu jest kolejna kogoś baza, ej, patrz, to jest, to jest w ogóle...
<laughs> Masakra. O nie, zabił mnie.
Oszu oszustwo, patrz, i ten tu ma lasery, a ten nie ma. I sobie wchodzę elegancko do ich bazy, elegancko tego. I znowu mnie... Ej, coś mam takie dziwne wrażenie, że jest jakaś rzecz, o której my nie wiemy. Że jak ktoś wchodzi na przykład na teren naszej bazy, to możemy go jakimś jednym przyciskiem zabić po prostu, wiesz? Takie mam wrażenie dziwne. Chodź tu, co ty mnie atakujesz?
No ja też.
Co ty sobie wyobrażasz? O nie, Maciek, Maciek znowu. O, dobra, uciekam od Maćka, uciekam. Dobra, wchodzę tutaj. Zobaczymy, widzowie, czy na samej górze coś się zmieniło. Zobacz, ej, sprawdzimy Przemka, bo Przemek mówił, że ulepszy bazę do końca. Zobaczymy, czy dotrzymał słowa, zobaczymy, czy to zrobił, widzowie.
Mam pieniążki szybko.
Szybko, szybko, patrzcie, czyli chyba nie ulepszył, kto będzie pierwszy.
<laughs> Nie.
O, zobaczymy, robimy wyścig, kliknij łapeczkę w górę teraz, teraz, czy Przemek ulepszy bazę? O, patrzcie, ulepsza. Widzowie, dajcie znać, czy byliście pierwsi, czy wygla- wygraliście z Przemasem. Bo chyba coś mu nie wyszło. Widzieliście to, jak, jak biegał szybko? Widzieliście to, jak szybko biegał tutaj, żeby ulepszyć tą bazę? Patrzcie, patrzcie, jaki cwany lis.
No.
Ej, tu masz jeszcze jakąś podłogę, patrz, to nie wiem, co to jest. A ja już, widzowie, chyba ulepszyłem.
Patrz, patrz teraz na wynik u góry.
Patrz.
Zobacz teraz, patrz.
Nie, patrzcie, patrzcie, co Przemek.
Patrz teraz.
Patrz, Przemek dokupił, ale patrz na to. Dobra, ej, robimy wyścig o robuxy, patrzcie, teraz ja idę tam, idę, patrzcie, zbiorę tylko kasę z początku, ja nic dużo więcej nie zrobię, tylko zbiorę, patrz, patrz, patrz na to, patrz.
Przemek I V pięć is richest week.
La, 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 spójrz na wynik do góry. <laughs> Haha, widzisz to?
O nie.
A, widzisz, nie ma ze mną szans. Także widzicie, widzowie, myślę, że dość szybko udało nam się wbić tutaj pierwsze miejsce na tym serwerze. Yy, także pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale. Wbij na nową grupę Robloxową, którą założyłem specjalnie dla was. Robimy najlepszą grupę w Robloxie, pamiętaj o tym. A ja się z wami żegnam, jutro będzie kolejny odcineczek, także oglądaj, bądź na bieżąco, zostaw łapeczkę w górę i trzymaj się. Na razie, siemanko!
Siemka.